Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze jest wielka prośba na sam początek o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jeżeli teraz zostawiłeś, to dziękuję serdecznie za pomoc w rozwijaniu kanału, bo to jest rozwój kanału. Dzięki serdeczne, wielka typerska piona. Oczywiście jeszcze na sam początek przypominam, że od weekendu mamy mały sklepik typera, można sobie ogarnąć takie koszuleczki Obstawiamy, można sobie ogarnąć kubeczki, potrzebuję pewniaczków, kubek typera, Napoli, kupon spierdoli i naprawdę sporo tego jest. Jeżeli ktoś chciałby sobie zerknąć, są też czapki, no generalnie taki typerski asortyment. Jeżeli ktoś chciałby sobie rzucić okiem, serdecznie zapraszam. Tutaj macie bezpośredni odnośnik do naszego małego sklepu typera. Oczywiście w opisie i w komentarzu linki zostawione. Będzie mi bardzo miło i serdecznie dziękuję za te wszystkie zamówienia, które praktycznie każdego dnia wpadają. Jeszcze raz przybijam pionę. No mamy kupony na dzisiaj, jest tego naprawdę sporo. Oczywiście jeżeli ktoś by chciał przebijać od razu do kuponów, to pamiętajcie, że na każdym filmie możecie złapać sobie ten suwak i ten wstęp mój pomijać. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kuponów tak naprawdę. Cztery od osób, które już typowały, jeden promocyjny i jeden od debiutanta i powoli sobie do tego będziemy przechodzić. Oczywiście powiemy też o promocji ze zwrotem kasy na przegrany kupon, bo ona jest cały czas aktualna. Można z niej skorzystać, można sobie wykorzystać no taki powiedzmy bezpieczny kupon na start. I o tym powiem teraz, potem odpalimy konkurs i też przejdziemy do kuponów. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie stworzyć obojętnie jaki kupon za 228 zł maksymalnie, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieważne. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was kasa we freebecie minus podatek, jednokrotny obrót tylko po kursie 2,14 na całym kuponie. Fajne warunki jak na polski rynek i to nie musicie grać dokładnie takiego kuponu, to jest taki poglądowy wyciągnięty z grupy, bo Wy możecie zagrać cokolwiek tylko chcecie, za dychę, dwie dychy, trzy dychy, to jest po prostu maksymalna kwota. Nie ma przymusu grać za taką dużą kasę. Osoby zainteresowane odsyłam też do pierwszego komentarza pod tym filmem, założenie konta w Betclicu to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, tam ponad 100 tysięcy ludzi, zapraszam na naszego Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj nie ma. Linki znajdziecie w opisie pod filmem, to jest taka skarbnica linków, serdecznie tam zapraszam. I lecimy z konkursem 25 zł do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? No subskrybować kanał, no zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu dopowiecie dokładny wynik. I minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Rakowem a Spartakiem Trnawa. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 18, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, o tym pamiętajcie, liczy się regulaminowy czas gry. I teraz przechodzimy do meritum tego odcinka, czyli kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. W końcu te kupony, w końcu te kupony i tak jak mówiłem, mamy kupony od osób, które już typowały. Zaczniemy od kuponu Filipa. Filip, drugi z weteranów, zaraz za Wiktorem. Filip podał 20 kuponów publicznie tutaj u nas na YouTubie, na filmach. 13 z nich trafił. Bardzo dobry bilans, te ostatnie wygrane widzicie teraz na ekranie. 7112 zł czystego profitu i ładuje sobie dubla za 1136 zł.
Kurs 2,28, potencjalna wygrana wyliczona dokładnie pod dodatkowy podatek bez rozbijania, bo 2,280 nie jest przekroczone, więc można spokojnie spać, tutaj nie będziemy nikogo ochrzaniać. Mamy zwycięstwo Rakowa, po prostu zwycięstwo Rakowa po kursie 1,62. Umówmy się, Raków w kwalifikacjach, tych meczach kwalifikacyjnych do europejskich pucharów gra wybitnie i to trzeba im po prostu oddać. Poprzedni mecz wygrany też wyjazdowy ze Spartakiem 2-0. No i tutaj zdaniem Filipa po prostu stawiają kropkę nad i i na własnym terenie u nas tutaj w Polsce też wygrają. Dorzucone jest do tego overek 2,5 goli w meczu Anderlechtu i Paide, czyli ekipy z Estonii. No tutaj generalnie troszkę się o to martwię, bo kurs na tego overka jest no stosunkowo niski, a tak naprawdę wydaje mi się, że strzelać to ewentualnie tutaj może tylko Anderlecht. Pierwsze spotkanie wyjazdowe 2-0, potem Anderlecht zagrał u siebie mecz ligowy wygrany 3-1. W ofensywie to wygląda dobrze, tylko pytanie, czy oni sami znowu będą w stanie strzelić 4 gole, bo nie wydaje mi się, żeby estońska ekipa tutaj na wyjeździe tym bardziej była w stanie zagrozić Anderlechtowi, jak nawet u siebie nie stworzyli jakichś wielu klarownych sytuacji, więc o to się troszkę martwię, bo ten kurs nie wiem, czy nie jest za niski, żeby ryzykować 1136 zł, mając to w dublu. No to już jest oczywiście wasza opinia, my możemy sobie tutaj podyskutować nad danym kuponem tak naprawdę. No taką mamy propozycję od Filipa, z racji tego, że to naprawdę jest dobry podawacz kuponów u nas na YouTubie, to trzymam za to kciuki bardzo mocno, nie? Kto dalej siada, niech ten profit się kręci. Dalej mamy kupon od Arka, 13 publicznie podanych kuponów, 6 z nich trafionych, ostatnie wygrane oczywiście też teraz widzicie, 3566 zł czystego profitu i tutaj mamy grane, o to jest ciekawe, mamy grane rzuty rożne Trnawy. Generalnie oczywiście możemy sobie wziąć pod uwagę te ostatnie mecze, jak dana ekipa bije kornery. To jest jedynie punkt odniesienia, oczywiście nie jest to żaden wyznacznik, żadna gwarancja tego, że akurat znowu nabiją rożne, ale musimy mieć jakiś punkt odniesienia. Tutaj Arek twierdzi, że zrobią overka, a ostatnio w ostatnich 5 meczach biją 5,6 kornera na spotkanie, bo to było 4, 2, 5, 8 w pierwszym meczu z Rakowem i 9 w tym ostatnim meczu, który rozegrali po pierwszym meczu z Rakowem. No 5,6 kornera na spotkanie na pewno sprawia, że są tu logiczne podstawy, żeby sobie huknąć to w dublu i doklejone do tego jest zwycięstwo Partizana. Partizana, który moim zdaniem dosyć niespodziewanie przegrał ten pierwszy mecz z Larnaką na wyjeździe 2-1. Tam w sumie zdaniem bukmacherów Partizan był lekkim faworytem i prowadzili nawet od 18 minuty, ale jeszcze w pierwszej połowie Larnaka wyrównała i gdzieś tam w 70 strzeliła zwycięskiego gola, więc wygrali 2-1. No tutaj przede wszystkim kibice zrobią robotę. Oczywiście to piłkarze muszą wygrać, oczywiście to umiejętności piłkarskie zadecydują o tym, kto wygra, ale Serbia i akurat kibice Partizana no, nie będą mieli łatwego życia tam zawodnicy AEK Larnaki. Tak mi się wydaje i faktycznie, biorąc pod uwagę kurs, to, że Partizan pierwsze spotkanie przegrał, to, że gra spotkanie rewanżowe u siebie, mając za plecami taką publikę, to naprawdę może ponieść, więc tutaj wydaje mi się, ogólnie wydaje mi się, że ten dubel jest fajny. Ten dubel jest fajny, na pewno będę go śledził, tak jak zresztą wszystkie kupony. Szanowny panie Arkadiuszu, trzymamy kciuki, żeby tu był proficik. Dalej mamy kupon od Macieja. Maciej do pewnego momentu miał 100% trafionych kuponów, bo miał 7 na 7.
Potem wpadły 3 wtopki i teraz jest 7 na 10, ale mimo tego 6,5 tysiąca złotych czystego zysku, odliczając stawki. Mamy trebla, minimum 2 gole Lecha, więc tutaj od razu leci nam Maciej grubo. Boję się, że to się zesra, biorąc pod uwagę no to ostatnie mecze Lecha, no co tu dużo mówić, no nie zachwycają. Nie przekonują do siebie. Czy oni będą w stanie strzelić Wikingurowi 2 gole? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak, ale sam raczej na kupon bym sobie coś takiego, czegoś takiego bym sobie raczej nie wrzucał. No kurs oczywiście całkiem zachęcający, no trzeba gonić wynik, ponoć jest mocna mobilizacja w zespole, mocna mobilizacja, jeżeli chodzi o samych zawodników. Do tego mamy dorzucono, no co mogę więcej powiedzieć, trzymam kciuki, żeby się udało, bo ja zawsze trzymam kciuki za polskie ekipy, ale boję się i ja bym tego w ogóle nie ruszał, nie? Dalej, słuchajcie, mamy overek 2,5 goli w meczu AZ Alkmaar i Dundee United i to mi się bardziej podoba, bo dlaczego? AZ przegrało pierwsze spotkanie z Dundee. Dundee, no swoją drogą stworzyli sobie kilka naprawdę fajnych sytuacji. Tam bardzo mocnym faworytem AZ Alkmaar było. Generalnie cały czas w tym dwumeczu jest mocnym faworytem. 1,40 było coś około 1,40 na zwycięstwo w tamtym meczu wyjazdowym. No, 5 celnych strzałów tylko w tamtym meczu padło. 3 oddało AZ, 2 Dundee, z czego jeden zamieniony na bramkę. Bardzo dużo niecelnych strzałów. No i jeżeli AZ sobie poprawi troszkę tutaj tą skuteczność, to faktycznie na pewno powalczą o awans, na pewno powalczą po gole. No, o gole sam kurs na zwycięstwo 1,24, więc to też świadczy o sobie. Mamy tego overka 2,5 goli w tym meczu, gdzie AZ powinno naprawdę tutaj dużo roboty zrobić i przyczynić się, żeby ten overek był pokryty. I są jeszcze rożne w tym meczu Partizana, czyli też tutaj jest łapane to spotkanie. Mamy overek meczowy. Jak zawsze ostatnie spotkania wynotowałem sobie, jak kornery były bite. Meczówki, jeżeli chodzi o Partizana, 4, 14, 11, 6, 11 w pierwszym meczu z Larnaką. Jeżeli chodzi o Larnakę, tylko 3 mecze do odniesienia i to jest 16, 13, 11. Dużo kornerów, 3 spotkania kwalifikacyjne, więc to bierzemy sobie tutaj pod uwagę. W pierwszym meczu tych ekip 11 kornerów, 8 nabitych przez Larnakę, 3 nabite przez Partizan. Mi też tu by się bardziej podobała chyba linia na same rożne Partizana i warto zastanowić by się było na tym, ale tutaj no mamy takiego trebla, więc ja mogę sobie tylko swoje zdanie powiedzieć. Maciej, trzymam kciuki za profit. Lecimy dalej i dalej też mamy rzuty rożne, ale najpierw ostatnie wygrane kupony Miłosza. 5 na 8 trafionych kuponów, 2300 zł profitu, czyli dzisiaj generalnie grają osoby, które bardzo ładnie trafiają u nas na YouTube i ten profit siedzi fajny. Rzuty rożne w meczu Young Boys i Kups, overek meczowy i tutaj faktycznie tu mi się najbardziej podobają rożne z tych meczów, które można sobie dzisiaj przejrzeć i sprawdzić pod kornery. No bo tak, Young Boysi ostatnie spotkania, jeżeli chodzi o meczówkę pod rzuty rożne. 10, 9, 13, 11, 14. 5 ostatnich meczów ta linia kryta. Pierwsze spotkanie wyjazdowe z Kuopio, 11 kornerów nabitych łącznie. No jeżeli chodzi o samo Kuopio, no to 27, 11, 11 i w tym ostatnim meczu, który grali przed spotkaniem rewanżowym, trochę odpuszczone spotkanie, na pewno 3 kornery tylko były nabite, ale naprawdę fajnie te ekipy nabijają kornery i pod overka, mimo tego, że kurs może nie jest jakiś turbo zachęcający, wygląda to fajnie, do tego jest overek 1,5 gola samego Rapidu. Rapidu, który gra z tym Neftchi i wcale to nie będzie dla nich łatwe spotkanie. Oni pierwszy mecz przegrali 2-1, tam w końcówce meczu chyba huknęli tego gola na Na 2-1, przegrywali 2-0, tak, w 95 minucie strzelili na 2-1 i to może się okazać bardzo istotny gol na wagę awansu, bo na pewno Rapid powalczył u siebie, w tamtym spotkaniu oni generalnie przeważali, tylko brakło skuteczności, no bo 9 celnych oddanych strzałów, do tego 4 niecelne, przy 6 celnych Neftchi Baku na przykład, no to też mówi samo za siebie, nie? Tutaj mamy mocną propozycję na overek 1,5 gola samego Rapidu, więc gdzieś tam Miłosz liczy, że Rapid ofensywnie wejdzie w to spotkanie i jakby o gole powalczy, więc taka propozycja. I ostatni kupon od Artura, który jeszcze u nas nie typował, no i to jest gruba jazda, 1800 zł, 1800 zł, czyli tutaj od razu można ochrzanić, że jest kupon nierozbity, bo jak wejdzie, to jest dodawany, jakby oddawany ten dodatkowy podatek za wygrane powyżej 2280. Dwa identyczne kursy, 1,74 na 1,74, 4319 zł do wygrania. Minimum 2 gole Rakowa. Minimum 2 gole Rakowa, zwycięstwo Lecha w pierwszej połowie. I co wy na to? Można zagrać mocny kupon na mecze polskich ekip? No oczywiście, że można. 1800 zł ładowane w takiego dubla. O ile o Raków jestem, nie, może niespokojny, ale jakbym miał wybierać sobie jeden z tych dwóch typów do swojego kuponu, to pewnie wybrałbym to zwycięstwo, te dwa gole Rakowa, ale oba typy na moje mocne 50-50 i dla mnie typy do skipnięcia. No ale mamy taką propozycję, że Raków strzela minimum 2 gole. Oczywiście oni grają super w tych pucharach, to co mówiliśmy, w tych kwalifikacjach naprawdę wyglądają mocno, więc to jakby nie skreślałbym tego, bo Trnawa musi się otworzyć trochę. Przegrali pierwszy mecz 2-0, więc jakby miejsca w ofensywie może być troszkę więcej dla zawodników Rakowa, bo Spartak Trnawa musi pójść do przodu, tu już nie ma czego bronić. No i Lech Poznań, jeżeli wyjdzie dobrze zmotywowany, zmobilizowany, to faktycznie tą pierwszą połowę może zrobić i trzymam za to kciuki oczywiście, ale sam bym się nie ośmielił takiej kasy postawić na takiego dubla. W każdym razie, panie Arturze, kciuki trzymane, piona przybijana, niech to się uda. Pamiętajcie, że wszystko może się zesrać. Każdy jeden typ z tych kuponów może być czerwony. Po prostu chciałbym, żebyście mieli to na uwadze, chciałbym, żebyście traktowali to raczej w kategorii zabawy i dodatku do życia, niż czegoś, co ma wam dać kasę i ma was ustawić do końca tego życia. Pamiętajcie o tym. Ja na sam koniec jeszcze przypominam, sklepik Typera www.obstawiamy.shop, koszuleczki, kubki, potrzebuję pewniaczków na poli kupon spierdoli, no jest tego sporo. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie po prostu zachęcam do sprawdzenia. Link do sklepu w opisie, w komentarzu, tutaj też graficznie wam wrzucam. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Typerska piona dla was wszystkich przybijana. Widzimy się pewnie dzisiaj na live po godzinie 11. Serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś chce wpaść, pokleić jakieś wspólne kupony na dzisiaj, to ja będę siedział. Widzimy się, piona przybijana, na razie.